Dobra, dawaj Maciek, wbijaj, wbijajcie wszyscy, jak chcecie. Wyślę IP.
To jest IP, co ja wysłałem, czy nie?
No, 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 no.
W ogóle Gabriel.
No.
Ja w LoLu ten... Wymieniłem trzy postacie, no nie?
No.
Bo stream.
Maciek, weź ty się zamknij, debilu pojebany.
Ja, ale ja.
Dobra, Maciek, jak cię spotkam, masz lepe.
Czekam, kurwa.
No dobra, przyjedź do kamiennej.
O kurwa.
All fine.
Janusza będę się.
Weź Maciek, do Agnieszki wypierdalaj pod stół.
Nie no, good. Good job, bomba.
Artur, ostatnie 5 minut.
<laughs>
<laughs> Nie.